Tu jest dużo błota.
Czy to jest najlepsze miejsce do grania swojej muzyki?
Miejsce do grania. Tak, to jest dobre miejsce do grania. Koncerty tylko dla znajomych.
Przypuszczam, że tutaj nie ma wielkiej publiczności.
Nie, tutaj jest publiczność tylko wybrana. Zaczyna się akustyka. Zaczyna się akustyka. Akustyka! Pogłos trwa do 20 sekund. To miejsce jest bardzo mistyczne. To miejsce traktuję jako swój drugi dom. Drugi dom! Pierwszy Koncert był w piwnicy. Na skradzionym z przystanku autobusowego śmietniku kubeł, na którym można było grać, który był instrumentem. Tak powstała moja muzyka. SAD, czyli super antydisco. <laughs> Po prostu czuliśmy, że musimy zrobić coś innego niż jest w radiu i telewizji. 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 Telewizji.
Nie ma absolutnie innego interesu niż musi mieć kobiet. Kobiety zostają
Nie ma.
Muzyka jest dźwiękami. Dźwiękami są na przykład przejeżdżające tramwaje, autobusy w przejściu podziemnym. Wszystko, to co nawet teraz, gdy idziemy, są kroki, kroki są rytmiczne, kroki są muzyką. Nie mam pałeczek, zagram rękami.
Industrial jest we mnie. Industrial jest tym, co czuję. Nie ma komercji. Jest destrukcja, ale nie destrukcja sztuki, ale destrukcja umysłu poprzez dźwięk. Wskutek tego, że jesteśmy tutaj, że ja już od dawna jestem tutaj, dlatego, że tutaj gram, dlatego, że taki jestem, dlatego, że gwiazdy stworzyły mnie takim, jakim jestem. Jestem! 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 Nie ma granic. Granice są płynne. Nie muzyką jest to, czego słuchają farbowane liski w dyskotekach. To jest produkt systemu. Natomiast my stwarzamy to, co w nas istnieje. Istnieje. Jesteśmy naturalni. Nie idziemy na pieniądze, ani na karierę. Chodzi mi i nam o to, aby się wyżyć. Twórczo. Twórco!
Niektórzy wyżywają się w ten sposób, że idą na ulicę, golą głowy na łyso i napieprzają swoich kolegów, swoich byłych kolegów. A ja sobie po prostu gram, wyżywam się na blachach, na saksofonie. Na saksofonie! Spełniło się moje marzenie. Marzenie. Od 3 lat. Myślałem i marzyłem o tym, aby wziąć tutaj zestaw perkusyjny. Zawsze były to wypady partyzanckie. Natomiast teraz mam to, o czym myślałem. Zestaw bębnów, bębnów, blach, blach, blach. I coś, co jest podstawą tego wszystkiego, czyli akustykę. Akustyka!
Jest pogłos, jest przestrzeń, jest mistycyzm. Tutaj wszystko jest muzyką. Dlatego, że tutaj wszystko brzmi.
5 i 6 maja 1989 roku w poniemieckich magazynach amunicyjnych 40 metrów pod ziemią w okolicach wsi Kaława dokonano nagrań formacji SAD w składzie Pożerator acetylenowy Mniamek, Piotr Syposz, Witek Chrycyk. O sobie i swojej muzyce mówił Pożerator.